Cześć kochani, witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiejszy tutorial to dwa w jednym. Makijaż oraz fryzura. Makijaż, jak widzicie, dosyć subtelny, delikatny i na każdą okazję. Powiem, skoncentrowałam się bardziej na e, bujnej czuprynie i wykonałam tę oto fryzurę za pomocą włosów, e, doczepianych włosów naturalnych ze strony internetowej włosy naturalne kropka p l. Oczywiście podlinkuję Wam ją w opisie poniżej. E, miałam okazję używać tych włosów już wcześniej podczas sesji zdjęciowej dla najlepszej szkoły hiszpańskiego Gran Via w Białymstoku i zdecydowanie genialnie się sprawdziły, dlatego dzisiaj chcę Wam pokazać i zaprezentować jedną z najprostszych fryzur. Zapraszam. Ten tutorial zaczniemy od makijażu. Na początku użyję podkładu. Podkład Isadora do każdego rodzaju cery. Aby uzyskać efekt glow na twarzy, czyli takiej promiennej, rozświetlonej skóry, dodam do podkładu rozświetlacz w kremie w odcieniu Warm Glow. I pędzlem, ewentualnie gąbeczką albo palcami rozprowadzam po całej twarzy. Dodam, że wcześniej użyłam krem nawilżający oraz olejek na usta. Pod oczy oczywiście wędruje korektor. Jest to korektor M A C w kolorze N C dwadzieścia. Korektor nałożę w te miejsca, które chcę rozświetlić, rozjaśnić i zarazem podkreślić. Ma on jaśniejszy kolor od podkładu, dlatego uwypukli nam miejsca pokryte właśnie tym kosmetykiem. Wszystko wklepuję, żeby ładnie ułożyło się na twarzy i dłużej się utrzymywał makijaż. Następnie użyję pudru transparentnego, czyli matującego oraz utrwalającego makijaż. Aby nie zakryć efektu glow na twarzy, użyję go tylko i wyłącznie w strategicznych punktach na twarzy, czyli na brodzie, delikatnie na policzkach, tutaj w okolicach nosa. Te miejsca, gdy się świecą, wyglądają naprawdę mało estetycznie. Na nos oczywiście. I jak już wiecie, na czoło.
Czas na oczy. Wykorzystam do makijażu oczu paletki Soft Suede. Ten cień nakładam na całą powiekę ruchomą, po czym będę e, rozcierała go na zewnętrzną stronę, aby stworzyć efekt delikatnego smoky eye. Rozcieram go na wszystkie strony. Tym samym cieniem pomaluję dolną powiekę oka, aby zamknąć cały makijaż w jedną całość. Kąciki zewnętrzne możemy przyciemnić tym ciemniejszym cieniem. Czas na eyeliner, który podkreśli nam linię rzęs. Użyję tego z Rimmel Scandal Lashes. Jest mega czarny, a końcówka zdecydowanie ułatwia mi pracę. Często pytacie mnie na Instagramie pod zdjęciami, jak wykonuję idealną kreskę. To właśnie za pomocą tego eyelinera. Ostatnio mam bzika na punkcie kresek eyelinerem i bardzo je lubię. Staram się je wykonywać niemalże codziennie. Czas na maskarę do rzęs. Maskara, jakiej dzisiaj użyję, to Insane Volume Lash Styler, który prawdopodobnie stanie się moim ulubieńcem. Zobaczcie, jak wygląda szczoteczka. I oczywiście nie zapominamy o dolnych rzęsach. Oczywiście, jeżeli tego nie lubicie, nie róbcie. Ale ja osobiście lubię podkreślić oprawę oka. Czas na brwi. Zaczynam od wewnętrznej strony, tej od strony nosa i przeciągam do zewnętrznej, e, malując równą i nie za ciemną linię. Bronzer, jakiego użyję, to bronzer Hoola Benefit. Jak widzicie, stopień zużycia jest dosyć spory, bo widać denko. I nałożę go pędzlem z Charlotte Tilbury na kości policzkowe. Można zrobić dzióbek, delikatną rybkę. Tak, ułatwi nam to zadanie. I to samo robimy z drugiej strony.
Delikatnie na czole, aby kolor pojawiał się nie tylko na policzkach i brał się z nie wiadomo skąd, tylko cały makijaż ma tworzyć jedną całość. Na policzki nałożę róż. Róż w odcieniu Perfect Blush. Mogę użyć tego samego pędzla, ponieważ kolory są dosyć podobne, więc nie będzie dużej różnicy. I nałożę, nakładam róż na same szczyty kości policzkowe, takimi stemplującymi ruchami. Zobaczcie. Okej. I to samo z tym policzkiem robię. Każdy z nas lubi świetlistą, pełną blasku cerę. I muszę Wam przedstawić najnowszy hit sezonu. Isadora Face Sculptor Strobing. Trzy rozświetlacze w jednej paletce. Moim ulubionym rozświetlaczem jest ten brzoskwiniowy, który często łączę z różowym. E, tutaj ten odcień jest bardzo szampański. Myślę, że jeden z najbardziej popularnych odcieni. Biorę mniejszy pędzel i aplikuję tutaj na policzki. Chcę, aby moje policzki pięknie się mieniły. Czas na szminkę. Jest to szminka Nude Blush o wspaniałej, kremowej i nawilżającej konsystencji. Jestem zachwycona, jest to totalna nowość i cieszę się, że trafiła w moje ręce, bo chyba stanie się moim ulubieńcem. Makijaż jest już gotowy, zatem przechodzimy do drugiej części tutorialu, czyli do fryzury. Pokażę Wam bardzo szybki sposób na efektowną fryzurę. Na początku muszę podzielić włosy na kilka partii i będę je kręciła na lokówkę. Kilka sekund oczywiście trzeba odczekać i lok gotowy. Chcę, żeby efekt był w miarę naturalny. Nie chcę skręconych loczków komunijnych, tylko naturalne fale. I to robimy z kolejnymi partiami.
Jedziemy dalej. Im wyżej przechodzimy, tym e, fale należy robić ostrożniej, żeby nie zepsuć tych, które zostały zrobione wcześniej. I ostatnie trzy fale na grzywce. Mhm. Następnie spryskamy całość lakierem, aby nadać faktury włosom oraz je delikatnie utrwalić. I będziemy za chwilę rozczesywać. Zestaw moich włosów zawiera aż siedem spinek. Są to włosy oczywiście naturalne, nigdy wcześniej nie farbowane, zdrowe, lśniące. Poproszę kolegę Miłosza, aby przytrzymał mi klipsy, na pewno ułatwi mi to pracę. Chwilkę trzeba przytrzymać. Zobaczcie, jaki, jaki wyrazisty lok. Za chwilę będą one mniej kręcone, ponieważ rozczeszę je. Zacznijmy od tyłu. Także robimy sobie tutaj taki, powiedzmy, przedziałek. Możemy troszeczkę podtapirować, aby klips się lepiej przypiął. I przyczepiamy pasmo z trzema spinkami. Następnie bierzemy drugie pasmo. Należy je trochę podtapirować.
Nie jest łatwo to robić samemu, ponieważ nie widzimy, jak to wygląda z tyłu. I przyczepiamy pasmo z czterema spinkami. Tył mamy gotowy. Teraz czas na przód. Dobrze, zostały nam jeszcze trzy pasma, które przyczepię tutaj e, bliżej twarzy. Z przodu jest znacznie łatwiej, ponieważ widzimy mniej więcej, co się dzieje. I wpinamy tutaj i przypinamy. Naprężamy włosy i tutaj przy samej nasadzie tapirujemy. Zostały nam dwa ostatnie pasma, które przyczepię tutaj w okolicy przy twarzy, tak żeby nie było ich widać. Może w to samo miejsce, które przypięłam wcześniejsze pasmo, bo tutaj będą ładnie zasłonięte. Oraz tutaj o, będzie efekt gęstszych włosów przy samej twarzy. Tak prezentuje się moja fryzura w pełnej okazałości. Jeżeli, jeżeli chcecie napuszyć włosy i sprawić, e, aby ich objętość wzrosła, możecie sobie je delikatnie podtapirować za pomocą dłoni. Mój tutorial dobiegł już końca, dlatego bardzo serdecznie dziękuję każdemu z osobna za uwagę i za poświęcony czas. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, miło będzie, jak zostawicie ślad po sobie w postaci komentarza, czy też łapki w górze. E, słuchajcie, każdy odcinek, który, który robię, robię z myślą o Was. Do każdego bardzo się przykładam, poświęcam dużo czasu i e, jeżeli macie jakieś sugestie, czy, czy też uwagi, które mogłyby poprawić jakość moich filmów, E, oczywiście napiszcie mi o tym w komentarzach, bo, bo to, co robię, to, to robię z myślą o Was i chcę, aby moje filmy były coraz lepsze i myślę, że z Waszą pomocą na pewno mi się to uda. Serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!